Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.
Siemano, witajcie już w szesnastym dniu kalendarza adwentowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W dzisiejszym dniu chciałbym wam omówić taką dość ciekawą rzecz, dość ciekawy fakt, ponieważ jak widzieliście na społeczności albo widzieliście shortsa, spotkałem się z, dzisiaj z Lisem, yy, z Qeskiem i z MajerFootball. Bodajże dobrze czytam tę nazwę, ale też znany youtuber piłkarski, ale właściwie jak ich spotkałem? Jak to się udało, że zrobiłem sobie fotkę z nimi i, to, i że mi się to udało, że Lisu się nagrał do mojego shortsa z jednego. To i inne rzeczy w dzisiejszym odcinku, także zapraszam. Zacznijmy może od tego, czy wiecie, czy nie, ale ja mieszkam w Lublinie i w Lublinie nie mieliśmy wcześniej takiego sklepu jak R-gol. I w dzisiejszym dniu właśnie był taki niesamowity dla nas, taki przełomowy, ponieważ o godzinie dokładnie jedenastej otworzono ten sklep, w którym między innymi można było pograć sobie FIFA, E A F C dwadzieścia cztery, przepraszam was, jeżeli uraziłem. Mo- można było jeszcze wygrać różne nagrody w-, poprzez konkursie w kapek. Niestety ja nie wygrałem, przepraszam was, że rozczarowałem. I oczywiście pierwsze pięćdziesiąt osób dostawało prezenciki. Ja się na szczęście załapałem, ale w późniejszej części będzie pack opening tego zestawu, bo specjalnie dla was poczekałem. I będziecie mogli zobaczyć, co w takim, co w takim zestawie w ogóle jest, ale zacznijmy od początku. No to przed... Ja przyjechałem jakoś godzina dziesiąta pięćdziesiąt, dziesięć minut przed. Tam oczywiście jakichś kolegów tam swoich spotkałem, bo też zainteresowani. Pozdrawiam ich tu zresztą, jeżeli wiedzą, że to o nich chodzi. No, no i co? No i dużo ludzi oczywiście było, bo to takie niesamowite wydarzenie dla tego Lublina było, że w ogóle takie, taki sklep otworzyli. I możliwość, że będzie można w końcu takie różne r-, nowe designy koszulek kupywać, bo niestety ja musiałem swoją koszulkę Bayernu z tego sezonu, którą bardzo chciałem, musiałem kupić dopiero R-Golu będąc w Gdańsku, więc dla mnie to też była spora wygoda. I oczywiście dużo ludzi było i musieliśmy jeszcze czekać. Tam pan dało nas na pięciu i kiedy wypuścił, to kurde ledwo co tam wszedłem, bo tam tak się pchali, że nie wiem. Oczywiście szybko każdy brał za jakąś randomową rzecz. Ja też wziąłem jakieś takie piłki. Sli-, ym, zaraz wam pokażę, co to może wiecie, bo ja ś-, bo ja wam powiem tak szczerze, ja tak mało gram w tą piłkę, tak o, ja to bardziej dla was memy piłkarskie robię. Mam nadzieję, że nie będziecie wyzywać mnie z tego powodu, ale wracając, no to wziąłem tak byle co, nie, kosztowało z jakoś dwadzieścia jeden złotych. No i co, no i tam oczywiście było, że nie pchaj, nie pchaj się, nie pchaj się, no a wiadomo, że w takich kole zawsze są tłumy. No i właśnie wtedy Załapałem się jeszcze, kupiłem to i dostałem właśnie reklamówkę wraz z tym workiem, w którym właśnie rozpakuję. Przepraszam, że się powtarzam, że mówię to drugi raz, ale jakbyście zapomnieli, to przypominam. I później, jak poszedłem, to zobaczyłem właśnie Lisa pola, lis pola karnego dokładnie. I spytałem, czy tam mogę autograf, to yy, nie autograf, tylko zdjęcie. Oczywiście się on zgodził, z czego byłem bardzo zadowolony. I później były kolejki oczywiście do Qeska, w którym trzeba, można było zrobić zdjęcie i od Qeska jeszcze dostawałeś siedem procent zniżki na zakupy właśnie. No i troszkę trzeba było czekać, bo Qesek jeszcze musiał po zniżki iść, więc musiałem troszkę poczekać i się udało. Zrobiłem sobie z nim dwa zdjęcia, jak widzieliście jedno. Twarzy niestety nie pokazuję, nie mogę... Nie to, że nie mogę, ale ja nie chcę jeszcze twarzy pokazywać. Trzymajcie się, może na tysiąc subów pokażę. Zobaczymy, ale to raczej tego nie dobijemy z takimi wyświetleniami, to ja wątpię, że dobijemy taką liczbę. Chociaż o takiej liczbie bym marzył do końca roku. To jeżeli macie jakiegoś kolegę, koleżankę, kogoś takiego najbliższego, komu moglibyście polecić mój kanał, to polećcie, bym może szybciej będzie te tysiąc subów, o którym marzę. Bo będą, może być, może nie, dobra, nie będę mówić, bo, bo znacie mnie zaraz, że będę chciał zarabiać, bo ja tak nie chcę, żebym był uznawany, że to robię z pieniędzy. Z pieniędzy to, bo to już jest czysta przyjemność po prostu dla mnie, to robienie, tak jak teraz siedzę sobie. Ale do rzeczy. Później tam jeszcze był ostatni MajerFootball. Przepraszam, że za pierwszym razem przeczytałem Major. Nie to, że ubliżam, że jesteś mniej popularny. Ja szanuję oczywiście ciebie, że, że ci się udało na taki poziom wbić, na który mi na przykład się nie udało. No sorry, sorry jeszcze raz. No to co... No i później tam patrzyłem, koszuleczki. Oczywiście była tam niby zniżka, ale nie do końca. Więc tak się zobaczyłem nagle, z Lisem sobie pogadałem i będzie tutaj najwię- e, punkt kulminacyjny, bo się dowiecie, skąd powstał ten shorts właściwie, bo pogadaliśmy chwilę sobie z Lisem, po, e, pytał mnie, czy ja oglądam, tak powiedziałem, że to bardziej TikTok, wiadomo, jak to teraz jest tam, porozmawialiśmy, to nawet jak z ziom z ziomem rozmawialiśmy. Co było dla mnie, dla mnie git podejściem do tego, że nie było to, że widz, to, yy, że widz po prostu i tak dalej. Jeszcze mu powiedziałem nawet, że ja mam kanał, że Harry Alexander Arnold się nazywa. I później i spytałem, czy by mógł taką zrobić lekką wstawkę. Krótko oczywiście zgodził się.
Godził się bez najmniejszych problemów, za co, za co cię Lisko, e, pozdrawiam bardzo i pozdrawiam e, twoich widzów, bo jesteście najlepsi, bo wiecie, że dobrą oso- osobę subujecie. Także je, jeszcze oczywiście tam próbowałem zamienić kilka słów z Qeskiem, ale no Qesek był mniej chętny do rozmowy, ja tam też go rozumiem, bo tam on jeździ po tych ergolach, trochę promuje, więc no wiadomo, że to ta pasja do rozmów nie będzie już niego taka sama jak na przy... jak u Lis, jak u Lisa, bowiem Lisu nawet grał z... grał FIFA normalnie. W E F C, sorry jeszcze raz. No co, no i jeszcze był ostatni punkt, czyli tort. Ale jeszcze zanim to, zapomniałem jeszcze powiedzieć, że zrobiłem zakup, który zaraz wam pokażę, zresztą później powiem, bo jednak powiem najpierw o tym torcie, bo czekałem do godziny dwunastej na to, aż tort będzie. Na tort i byłem bardzo zadowolony, ponieważ on był tak w kształcie boiska. Mieliśmy, był tam motyw stadionowy. Oczywiście tam trzeba było czekać na kawałek, bo dużo chciało i wtedy właśnie wyszedłem. Uważam, że dzień był naprawdę git. A teraz wam pokażę trochę nagrań, co mi się udało uchwycić z Rgola i zdjęcia. Także siema i spotykamy się w dalszej części un- y, unboxingowej. O, kurwa, dobra.
Rodzice piłkarzy wiedzą, ile to jest dwadzieścia procent. dziewięć. dwadzieścia dwa cały czas. Najlepszy wynik. trzy. Witamy kolejne oso- osoby.
Siemka, pozdrawiam widzów, bardzo mi miło brać udział.
Dzień dobry, dzień dobry. Nawet najmłodsi gracze z Lublina się pojawili.
Witamy, jesteśmy na otwarciu R-Gola w Lublinie.
To teraz specjalnie dla was obiecany opak opening tej oto siateczki. Siateczka się tak oto prezentuje. Mam nadzieję, że to nie wygląda aż tak źle. Mam nadzieję, że widać, że nie ma z tym problemu. No to co, no to teraz otwórz, utwórzmy to. No, no, o. Pierwsze co mamy to bodajże są skiety. Kurna, noż. Nie wyjęło mi się. O, takie mamy skiety z logiem Rgola.
Wyjm-, wyjmijmy to. O. Co, zrobię wam cięcie, żeby nie zanudzać was tym otwieraniem, bo wy teraz tak się nie skupiacie zbytnio na tych filmach. Wiem, że tych dłuższych oczywiście raczej do końca nie oglądacie, więc dlatego zrobię wam tą wygodę i obetnę wam tą część. Tak się oto prezentują skiety. Tu jak widzicie białe są, z logiem Rgola oczywiście, bo jakiego niby innego. Tak to mniej więcej się prezentuje. No i co, mam nadzieję, że to będzie mi chłodziło na zimę, e, znaczy ogrzewało, sorry, na zimę. Więc przechodzimy do następnego. I następnie mamy w tym worku taką, o, bodajże to jest koszuleczka chyba. Nie wiem. Zrobimy znowu cięcie, żeby was nie zanudzać. No i tak, nie myliłem się, to jest koszuleczka z logiem Rgola. Dobra, ja to nie wiem, jak to podtrzymam. O, tak się prezentuje mniej więcej. O tak, Rgol, dobra. Spróbuję jakoś postawić. No, dobra, udało mi się już postawić. Tak oto się prezentuje mniej więcej. Oddaję według mnie, bardzo fajna taka koszulka. O, tutaj ma jakiś kod, później zobaczę co tutaj. Oceniam, że ta koszulka jest fajniejsza od tych skiet, chociaż tutaj pisze gdzieś Komfort Premium. Mam nadzieję, że będzie taki komforcik. Oczywiście jeszcze tego nie testowałem, żeby... Nie powiem wam jeszcze, czy to rzeczywiście wygoda, czy nie, ale no miejmy nadzieję, że to będzie wygodne. No i teraz w finałowej części pokazuję wam właśnie taki zakup, który zrobiłem w tym sklepie. Piłkę kupiłem za osiemdziesiąt złotych, a jak tutaj widzicie kosztowało to dziewięćdziesiąt stówę to kosztowało, więc zawsze jakaś obniżka o, dwadzie-, o te dwadzieścia złotych mniej, więc mam nadzieję, że taką o-, oficjalkę od Adidasa, nawet tutaj macie logo, tutaj oczywiście logo Bayernu, bo jakie by inne. Co wy myślicie, że bawarski kibic by kupił jakąś inną piłeczkę? Co wy sobie myślicie? Mam nadzieję, że podoba wam się, zarąbiste jest, mam nadzieję, że się spodobało. Sorry, że zbytnio ten, że się jąkam, że mam tam jeszcze jakieś błędy. Jestem tego świadomy, że nie mówię tego, będę, będę nad tym ćwiczyć, ale mam nadzieję, że podobają wam się też takie filmy, kiedy jest i mój głos i taki pack opening. Może kiedyś zrobimy jeszcze takie coś podobnego. Także teraz się trzymajcie. Udanego dnia, udanego, udanej nocy, udanego czego tamkolwiek macie, popołudnia, ranka, dzionka, nie wiem, co tam macie. Także żegnam was tą piłeczką, no i siema!